Witam Was serdecznie, widzowie, w kolejnym odcinku. Dzisiaj niestety leje, ale miejsce, w którym jesteśmy, myślę, że będzie dosyć ciekawe. Weźmiemy sobie tylko może e, inny. Okej, weźmiemy sobie ten kapok, żebym nie zmógł i żeby kamera nie zmokła. Mianowicie praca nie jest zbyt ciężka, bo jest to wymiana tylko i wyłącznie a, zaworu. Zawór został uszkodzony. Jak widzicie, pękł, duża opona, ale jest to Michelin, więc nie będzie, nie będzie raczej, raczej żadnych oporów. Nie jest to mój normalny dzień pracy. Dzisiaj się zaczął o czwartej pięćdziesiąt. Miałem takie emergency wezwania, coś jak straż pożarna, czyli dobre miejsce, w którym aktualnie jestem, żeby, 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 żeby pokazać wam, jak wygląda wymiana zaworu. Może też być to interesujące, bo opona jest trochę większa niż normalnie. No, zobaczcie, jakie sobie zrobili barierki. Całkiem ciekawe z hydrantów. Nie wiem, czy ktoś z was się może interesuje, że w ogóle straż w Kanadzie, oczywiście poza tym, że używałem takich samych wozów jak w Stanach Zjednoczonych, to przychodzą szkolenia w Stanach Zjednoczonych i dopiero wtedy wracają tutaj służyć. E, wiecie, ja nie jestem rasistą, ale e, czy to jest przypadek, że sami biali są strażakami akurat tutaj? Pewnie nie jest tak wszędzie, tak podejrzewam, ale w tym wypadku akurat <clears throat> sami biali są, także troszeczkę mnie to zdziwiło. Nie zdarza się to jakoś może <clears throat> bardzo często, ale się zdarza. Ładnie przygotowali wóz strażacki. O, jak możecie sobie zobaczyć, też już są przygotowani na święta. Mają wieniec. Dobra. Okej. Okej. Teraz tak. Ten wężyk może sobie cały weźmiemy, bo on będzie raczej potrzebny cały. Z tego weźmiemy sobie tak, tutaj końcóweczkę tylko i lecimy tak. Tu. O, nawet dobrze go chyba nawinąłem wczoraj. Nie powinien być problem.
Okej. To jest naprawdę... Spieszyłem się na to wezwanie, bo mm, troszkę dłużej mi zajęło na poprzednim. A to już jest moje drugie, powiedzmy, że dzisiejszej nocy. Z tego względu, że jednak no straż ratuje ludzi. Nie jest jak inne służby. Nie będę wymieniał. Aczkolwiek tu też jest takie nastawienie raczej trochę negatywne do służb, o których myślicie, ale i tak ludzie mają większy szacunek niż na przykład do... Okej, no. Oczywiście musiałem zapomnieć wcisnąć pedał, ale już go wciskamy. Także jest git. Cyk. Okej. To mamy. No, myślałem, że z tą oponą będzie mi ciężko, ale nie będzie. Właśnie teraz się skapnąłem, że ja jej wcale nie muszę zdejmować, bo jest to tylko i wyłącznie wymiana, wymiana zaworu, także z tego, co mi powiedzieli, mam nadzieję, że to będzie wymiana zaworu, że nie kłamali i naprawdę będzie to wymiana zaworu, ale wydaje mi się, że raczej by nie kłamali. Dobra, on leży na podpórkach. Tak. Ma tutaj wheel chock. Ok, poprawione. Możemy przejść sobie na drugą stronę i zaczniemy zdejmować zaślepki. Ładnie. Tu, to mi się na przykład... O, one są metalowe, co się rzadko zdarza. Jestem zdziwiony, bo zazwyczaj są plastikowe i takie, takie brzydkie. Takie naprawdę brzydkie. A te są naprawdę ładne. Także powiem wam, że jest to naprawdę coś, coś fajnego. Coś fajnego i coś innego. To... Tak, ta opona jest całkowicie na ziemi. Mhm.
Klucz przygotowany na ziemi. I teraz trzeba sprawdzić, czy ta kobyłka tam wejdzie. Ale z tego co widzę, to ona tutaj wejdzie. Okej, moi drodzy. Mamy to, ale muszę wziąć drugą kobyłkę. I przy... wypadałoby, no, łyknąć tabletki. Aha. Mi się wydaje, że jest krótki zawór taki. Nie jestem pewny, ale tak mi się wydaje. To się znowu trzeba położyć, żeby to na łeb nie spadło. Okej. Okay. Mamy to. Mamy to. Okej. Okej. Mamy to, moi drodzy. To bierzemy nauszniki. Bierzemy crowbar. Ja sobie zrobię małe cięcie, żeby coś tam zażyć. Także zaraz się widzimy. Mhm.
Kapsel tylko? Okej. No tak myślałem, że to będzie przednia opona. Bo takie zazwyczaj jest, niestety. Że przednia opona się lubi czasami nie współpracować.
Musimy tak odsunąć troszeczkę. I złapać. Okej, tak, poruszajmy ją. Teraz się powinno wysunąć już. Jeszcze nie chcę, ona jest ciężka po prostu. A zaraz powinniśmy dać radę ją. Okej, mam to. Tak, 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 tak.
Mamy to. Gruba, duża opona. Teraz jeszcze kwestia tego, czy ona... Ale myślę, że ona raczej będzie chciała zejść. To jest ten krótki zawór. Ja mam takie zawory, ale się tak zastanawiam, czy... A nie, mam jeszcze nasadki. Nie wiem, no raczej będę miał jak do tego podejść. Zaraz zobaczymy. A raczej powinno być git. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Zaraz, zaraz, zaraz sobie zobaczymy. I sobie... Aha. Jakbym sobie barem tutaj zrobił troszkę miejsca. Okej.
On jest tu. No to jest standardowy ten krótki zawór. Teraz zobaczymy, czy podejdziemy do niego na płasko. Aha. To nie jest ten rozmiar. pięć, a nie, pięć ósmych, dobra. Może.
Okay. Nie. A może? A może tak, moi drodzy? Tak to się, dobra. To weźmy sobie po prostu nasadkę. I... Kurwa, to trochę niebezpieczne tak robić. pięć ósmych, pięć ósmych, dobra, pięć ósmych. Okej. Okay. Weźmy sobie mniejszą linię. Pistolet.
Pistolet. No ja wiem, kurde, że pewnie dużo ludzi się zapyta albo stwierdzi, że no, powinieneś wziąć grzechotkę, tylko że ja grzechotki na samochodzie nie mam, moi, ko moi kochani, także no, robię tak jak mogę.
Okej. Zawór puścił. W sumie bezproblemowo. W miarę. Teraz sobie podegniemy to i wyjmujemy go po prostu drugą stroną. Wyjęty. Ok. Zawór wyjęty. Teraz nówka sztuka funkiel będzie, moi drodzy Państwo, tutaj. Chodź tutaj. Więc musimy go sobie z drugiej strony.
Włożyć. No kurde, nie zrobiłem zdjęcia żadnego. O. Trzeba porobić parę zdjęć, moi drodzy. Żeby później było do, do dokumentacji. Okej, mamy to zrobione. Dobra.
Ok. Na lewą rękę. Teraz złapmy to tylko ręką.
Tak delikatnie go jeszcze możemy skręcić kluczem. Ale delikatnie.
Dobra. No i to mamy wszystko praktycznie, moi drodzy. Teraz jedyne co, to postawić tylko oponę do napompowania. Aha, linię tą małą mamy tu. To trzeba schować. Okej. Teraz nieprzyjemna, naj, najnieprzyjemniejsza rzecz, czyli trzeba tą oponę postawić do pionu.
Okej. No to całe plecy. Ile sił. Okej, dobra. I bierzemy się za pompowanko. Michelin powinien uszczelnić się sam. Tak ja myślę, że powinien się sam uszczelnić.
No i się uszczelni. Widzicie? Proszę bardzo. Mamy paskudnika uderzonego. Trzeba jeszcze raz założyć oponę. Ale spoko. Ech, ja myślałem, że on wyszedł. A on nie wyszedł i został w środku. Także takie lipy to nie można odpierdzielać. Moi drodzy. Ciężka opona, ale chwila roboty. Więcej. I mamy dużo więcej bezpieczeństwa dla ludzi. Huh. No powiem wam, że już się trochę umęczyłem. Wcale nie jest tak easy peasy. Tym założeniem z powrotem. A musiałbym tu uderzyć dwa razy, żeby ona wpadła sobie. Bo jeżeli ona nie, nie wpadnie, tak jak teraz, to będzie stawiała opór. I ja, moi drodzy, będę się przez to strasznie męczył. O, teraz ona sobie wpadła. Powinno iść lżej.
Aha. Okej. Mamy to. Dobra. Pompowanko i wypierdzielanko.
Ech. Fuh. Okej. Dajmy jej chwilę na uszczelnienie. Widzicie, jak ładnie ona idzie? No i ona już jest. Ale to tylko i wyłącznie w przypadku Michelina tak jest. W innych przypadkach raczej nie. Niestety. O. Kurde, tym zdjęciem opony to powiem wam, że się trochę zmęczyłem. Wy tego nie widzicie, ale jestem cały spocony. A jeszcze nas czeka przykręcenie tego Shih Tzu. Proszę bardzo. Złom z urwanym, z urwaną górną częścią zaworu. Spoko. Można i tak. Można i tak. To sobie weźmiemy. Ok. Tego też już nie potrzebujemy. Więc sobie zabieramy i pakujemy. Powrót do szopu, od którego jestem parę kilometrów o tej godzinie, będzie już no, nie lada wyzwanie. Tak szczerze powiedziawszy. Którą mamy godzinę? ósma dwadzieścia sześć. Okej. czterdzieści minut. Jakby nie patrzeć, czterdzieści minut. No może, może trzydzieści sześć. Jeszcze teraz opona się będzie sporo pompować, bo ona jest duża. Także musimy jej chwilę dać. Dobrze, moi drodzy Państwo, pierwsza próba. Postaramy się bez podnoszenia. Czy to po prostu da radę, czy nie da. Ja już chyba widzę, że jest po prostu za nisko. Że tak to nie da rady. Ale nie zaszkodzi spróbować, prawda?
Nie. Tak to nie zadziała, moi drodzy.
A teraz tak, opuścimy sobie. Wiecie, jak moment się przechyli na jedną stronę, to ona to tak, o widzicie? On poszedł do góry. To już nam dało dużo. Także patrzcie sobie na... Ha! Tak. Powinna. Powinna, ale nie chcę.
Okej. Mamy to pod wahaczem. On po prostu zrobi się wyżej. No widzicie? Jest git. Jest git, bo ja już widzę. Tak jak powinno być, tak jest. Bierzemy sobie w wypadku takich opon. Musimy sobie wziąć dwa bary. Teraz tak, dobrze by było to mniej więcej sobie ustawić. Aha, ale nie mogę. <laughs> Mogę tylko na oponie sobie ustawić. Myślałem, że to się też kręci. A to się okazuje, że to się nie kręci. Okej. Okej, dobra. Mamy ją. Teraz trzeba po prostu dopchnąć. Ale złapmy sobie już dla pewności jedną nakrętkę. Wiecie, tak na wszelki wypadek, bo to <laughs> nigdy nic nie wiadomo. Jakby chciała uciec, to może. Pewnie, że może. Drugą na dole. No, oczywiście. Jak na złość, jakby się miały trzymać, to się nie trzymają. Jak się nie mają trzymać, to się... Nie wiem, powiedziałem jakąś głupotę, nieważne, no. Wiecie, wiecie o co chodzi. Znacie sens mojej wypowiedzi. Aha. Jeszcze tylko delikatnie. Tutaj. Okej. I dwie na dole. I walimy to z gana. Jak walimy to z gana, to będzie dobrze. No, dawaj, dawaj, miśku. Okej. Mamy to. Mamy to. Dobra, przekręcamy.
To jest ważne. Od dolnej zaczynamy, potem górna, potem jedna z prawej i jedna z lewej. Potem z dolnej. Ok, no i mamy to dokręcone. Teraz jeszcze, moi drodzy, szpargałki. Ok, siedzi. No i na śrubki. Ok, dobra. Ja się będę z wami kończył. Podgonię jeszcze trochę, żeby pochować inne rzeczy i widzimy się w kolejnym odcinku. Także zostawcie suba, łapkę i widzimy się.